Dzień dobry, witam na kanale Endego. W tym materiale pokażę Państwu, jak przygotować analizę termiczną w stanie ustalonym z przewodnością cieplną zależną od temperatury. Na początku zaimportuję projekt z geometrią, którą będziemy analizowali. Wejdę w Connections i sprawdzę, czy elementy są połączone. Jak widać, są niepołączone. Dlatego użyję automatycznych połączeń. Teraz jak ponownie sprawdzę, czy elementy są połączone, widać, że wszystko jest w porządku. Następnie trzeba zdefiniować materiał. Wchodzę w Material Database, Stainless Steel i wchodzę w stal 316. Edytuję materiał i chcę dodać krzywą zależności przewodności cieplnej od temperatury. Importuję CSV, wybieram jednostkę i wybieram odpowiedni plik. Klikam Apply i Save. Następnie trzeba nadać odpowiedni materiał do złożenia. Wchodzę w Apply Materials, wchodzę w bazę materiałów i wybieram materiał, który zedytowaliśmy. Klikam Apply to All Parts. Teraz nazwa materiału wyświetli się obok nazwy każdego z elementów. W tym momencie jesteśmy już gotowi do tego, żeby przejść do definiowania analizy. Zmieniam ustawienia adaptacyjne z Global na Global plus Local. Pierw ustawię warunek brzegowy typu Dirichleta na stałą temperaturę na powierzchni tej kwadratowej części przewodu i wpiszę temperature change 800. Następnie nadam warunek konwekcyjny typu Robina. Ponownie zaznaczę Add Tangent Faces, wybiorę okrągłą część przewodu. Temperatura otoczenia ma wynosić 30 stopni, a współczynnik konwekcyjny 40. Następnie ukryję jeden z elementów, po to, żeby pokazał mi się wał, na którym również chcę nadać warunek brzegowy konwekcyjny. Tutaj temperatura otoczenia ma wynosić 120 stopni, a współczynnik przejmowania ciepła 1000 W na metr kwadrat Kelvin.
Teraz, żeby wyświetlić wszystkie elementy, klikam A. Teraz nasza analiza już jest gotowa do obliczeń, dlatego klikam Solve. Wchodząc w info możemy zobaczyć, jak szybko nasza analiza się wykonała. Jak widać, zajęło to tylko 4 sekundy. Wchodząc w Results można zobaczyć rozkład temperatury. Można zwizualizować też rozkład strumienia ciepła, gradient temperatury. Na rozkładach wizualizowanych w SimSolidzie można pokazać minima i maksima oraz zmienić sposób uśredniania. Dziękuję Państwu za uwagę, zapraszam na inne nasze materiały, a w celu dowiedzenia się więcej o produktach firmy Altair zapraszam na altairpartnerpoland.com.